Chodźmy.
Your dreams, make them real. J'adore Dior.
Problemy ze stawami ograniczają moją pasję.
Ból kręgosłupa wszystko komplikuje. Potrzebuję precyzyjnego leku.
A dla mnie liczy się jego siła.
Najlepiej to połączyć. Teraz jest Opokan Max. Lek bez recepty z maksymalną dawką substancji właśnie na bóle kostno-stawowe i reumatyczne.
Opokan Max trafia w sedno bólu.
Jest tak silny, że działa aż do 24 godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
Zaufaj matce naturze. Na różne problemy skórne wypróbuj Linomag. Jedyny lek z olejem lnianym i kwasami omega, które regenerują i chronią skórę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, karkóweczka.
Nie, dla psa kiełbasa. Tata musi uważać na wątrobę.
To może ciasto mojej roboty.
Zapomnij. Dba o poziom cukru.
Tacie potrzebny jest Proliver Diabeto. Proliver Diabeto znakomicie wspiera pracę wątroby i zawiera wyciąg z morwy białej, korzystnie wpływający na właściwy poziom cukru.
Przecież Artur jest dietetykiem, wie co mówi.
Teraz już mam Proliver Diabeto, czyli mogę się poczęstować.
Proliver Diabeto. Zdrowa wątroba i prawidłowy poziom cukru.
Katar sienny, łzawienie, swędzenie? Poczuj efekt, nie alergię. Alertek Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soli, spacerować najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes.
To grzybica paznokci. Warto ją leczyć, bo istnieje ryzyko, że zarażą się nią również twoi bliscy. Powstrzymaj grzybicę i sięgnij po Pirolam Lakier. To najczęściej wybierany lek na grzybicę paznokci. Tworzy na paznokciu niezmywalną powłokę. Zawiera cyklopiroks, który zwalcza większość chorobotwórczych grzybów.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A w razie grzybicy skóry sięgnij po inne formy leków Pirolam.
W twojej głowie po Allegrze podczas godzin szczytu.
Świetnie, alergia, korek. Zaraz jeszcze wjedzie zmęczenie.
Wrzuć na luz, wzięliśmy Allegrę.
No oczywiście, droga jest prosta, kiedy mamy Allegrę.
Bo Allegra nie zaburza koncentracji, więc możesz po niej siąść za kierownicą. Allegra działa szybko i przynosi ulgę w alergii aż do 24 godzin. Allegra to oczywisty wybór.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Często jemy za dużo. Wtedy czujemy się ciężko. Za szybko, co powoduje gazy. Lub zbyt późno, a to wywołuje uczucie pełności. Czasami trudno to zmienić, ale łatwo sięgnąć po Trawisto. Tabletki Trawisto wspomagają trawienie, eliminację nadmiaru gazów oraz prawidłowe funkcjonowanie przewodu pokarmowego. Trawisto i trawisz to. Jeśli dodatkowo chcesz zadbać o linię, wypróbuj Trawisto Slim.
Brzuchy, brzuszki, brzusie. Przechodzicie przez wzloty i ból. Kiedy stres lub jedzenie kończą się bólem brzucha, wypróbuj Nospa Max. Skurcze mięśni to źródło bólu brzucha i nie każdy lek na niego działa. Nospa Max działa inaczej, bo trafia w skurcz i usuwa ból brzucha. Brzuchy, zasługujecie na najlepsze. Nospa Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gdy pojawiają się pierwsze truskawki w roku, już jesteśmy przygotowani. Z Lubellą wchodzimy w sezon na przyjemność. Cały rok czekaliśmy, by ugotować świderki Lubelli z soczystymi, świeżymi truskawkami. Pycha! Tak smakuje lato. Lubella. Sezon na przyjemność.
Tłuste, niezdrowe jedzenie. Ostatnio nie jestem w formie. Dlaczego nie mogę czuć się jak dawniej?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Weź lek Essentiale Max. To najsilniejsza dawka w jednej kapsułce, która komórka po komórce przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max. Regeneruj swoje życie komórka po komórce.
Ładnie pachniesz. To Ewa Chodakowska.
Odkryj moją kolekcję super trwałych zapachów. Ja już mam ulubione. A ty?
Tylko w Rossmannie. Czujesz, kochana? Nowe z Rossmanna.
Pewni swego. Wszystko robią po swojemu. Wybierają pożyczkę, którą spłacają kiedy i w jaki sposób chcą.
No właśnie.
Mogę dopasować ratę do siebie. Dzięki temu urządzają swój świat tak, jak chcą. Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania 9,38%. Alior Bank.
Sponsorem programu jest firma Oshee, producent napojów z elektrolitami i oficjalny partner La Liga w Polsce.
Sponsorem programu jest właściciel marki Biotanik, producent kosmetyków przeciwzmarszczkowych z linii Terapia Śluzem Ślimaka.
Halo?